Za wspólnie spędzony czas dziękuję producent chipsów Lay's.
Nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie do
Ale Lucjan, dokąd mnie prowadzisz?
Chodź, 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 chodź.
Przecież jest Wigilia, dzieci przyjechały. No jakże to?
No ale dzieciom już życzenia składaliśmy i wszystko w porządku.
No ale
A teraz jeszcze komuś musimy życzenia złożyć. No komu, komu, komu?
naszym owieczkom.
No tak, no właśnie. No przecież to one pilnowały Pana Jezusa, jak leżał w żłóbku i dlatego należy im się raz w roku w tę noc mówić ludzkim głosem. Całe życie czekam na to, żeby to usłyszeć. Ale przedtem musimy złożyć jeszcze życzenia naszym widzom.
Zupełnie zapomniałam, to przez te przygotowania.
No widzisz. <laughs> No i co byś ty robiła beze mnie? Ale ja pomyślałem także o opłatku. Proszę bardzo, o, tak, żeby się z państwem tym opłatkiem przełamać.
Wesołych świąt. Od całej naszej rodziny Mostowiaków. Od nas, od naszych dzieci, od naszych wnuków. Życzymy, żeby w państwa domach i rodzinach nie zabrakło nigdy tego, co najważniejsze. Wzajemnej miłości. Wesołych świąt.
Wesołych świąt. Chodźmy, Basiu, do owieczek teraz. Chodź.
Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają.
<laughs>
Wesołych świąt.
Słyszałaś?
Co?
No przecież odezwała się któraś.
Tak, tak, odezwała się. No, zostaw ją, idziemy do dzieci.
Idź, idź do mamy, idź. <laughs>
Wesołych świąt!
Rzeczywiście, odezwała się.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
O!
Dzień dobry. Witam Państwa w tym najpiękniejszym i najbardziej wzruszającym dniu roku. Gdy zapada zmierzch i na niebie pojawia się pierwsza gwiazdka, wszyscy przy stole dzielą się opłatkiem. Składamy sobie życzenia, cieszymy się, że jesteśmy razem, choć czasem smutno nam, że niektórzy z naszych bliskich nie zasiadają już przy wigilijnym stole. Pamiętamy jednak o miejscu dla nieoczekiwanego gościa, ponieważ w tym szczególnym dniu nikt nie powinien być samotny. Według tradycji liczba potraw wigilijnych powinna być nieparzysta, dopuszczalna jednak była liczba 12 potraw, na cześć oczywiście 12 apostołów. A po wieczerzy prezenty. Życzę Państwu najpiękniejszych i najbardziej wymarzonych podarunków.
Maluśki, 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 kiedy rękawiczka albo lity z jagody, jakoby, kawałeczek spycka. Luli, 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 laj, luli, laj, luli, laj. Luli, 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 laj, luli, laj, luli, laj. Tam w ciurnosa.